Jak miałam gorszy okres, to ja spałam po czternaście godzin dziennie.
Był taki moment w programie, kiedy było z tobą źle na panelu. Mówiłaś wtedy, że nie wzięłaś leków, czy się skończyły leki?
Tak, nie, że nie wzięłam w ten dzień leków, no.
Czyli to był jeden dzień, kiedy nie wzięłaś leków, tak?
Tak.
Czemu ich nie wzięłaś?
Zapomniałam. Zapomniałam wziąć leków rano. I akurat y, w czasie programu bardzo tego pilnowałam, żeby brać te leki, bo bardzo dużo się działo. Tak jak, jak nic się nie dzieje w moim życiu, siedzę sobie mm, w domu i nie wiem, oglądam jakiś film czy coś, albo nagrywam sobie TikToki. Jak nie wezmę raz leków, organizm aż, aż tak tego nie odczuje. Ale w takim miejscu jak program, nie wiem, czy to też podświadomość mi jakoś nie podpowiedziała, nie wzięłaś leków i może tak wyszło, że może ja sobie to wmówiłam. Ale ja pamiętam, że ja się wtedy czułam tragicznie.
Co się działo?
Dostałam atak paniki okropny wtedy na tym panelu i no ja zaczęłam cała się trząść. Ja w ogóle to był odcinek z dress code, z tego co pamiętam. I to był odcinek z Polą i z Martą wtedy. To się tak nie dogadywałyśmy w tej grupie, bo ja z dziewczynami nie czułam wtedy w ogóle fajnie. No. I tak to wyszło, no kurde, dziwnie, no bo ja chciałam bardzo, próbowałam się przebić, ale przez to, że nie czułam tego vibe'u, no to wyglądało tak, jak wyglądało. Nawet wujek wtedy powiedział, że wolałby mi chyba dać, że dałby mi tysiąc złotych, żebym chyba opuściła tą grupę, nie? <laughs> No, którą, żebym ten... Ja wtedy tak mówię, no, no ale straszne to było i ja się zastanawiam, tak z perspektywy czasu, czy to jest kwestia tego, że ja naprawdę nie poczułam z dziewczynami vibe'u, czy to jest kwestia tego, że nie, nie wzięłam w ten dzień leków i mieliśmy mało snu.